Siemanko, z tej strony Tajko. Witam na kolejnym nagraniu. Będzie to drugie nagranie. W tym nagraniu opowiem trochę o RegionSnippet, co to jest. Napisane w sumie zaraz po tym poprzednim, co przed chwilą, przed chwilą, zależy kiedy oglądacie, czy oglądaliście. Jest to otworzony snippet, otworzone rozszerzenie zaraz po tym wcześniejszym A A snippet. I to rozszerzenie ma za zadanie, jak sama nazwa wskazuje, tworzyć regiony. No, dajmy na to, tworzę aplikację desktopową W P F z M V M-ką, no to z jeden z pierwszych kroków jest yy, tworzenie struktury folderów, no i tam plik tekstowy, który przechowuje właśnie te wszystkie regiony, które mi są tam potrzebne, czyli dla propertiesów, dla komend, konstruktorów, dla metod i tak dalej. No i żeby nie trzaskać tego co projekt, nie tworzyć tego wszystkiego, później nie kopiować i tak dalej, no to skoro ogarnąłem, jak tworzyć takie rozszerzenie, no to <laughs> od razu sobie stworzyłem po to. No i może też wam się przyda, może też macie w zwyczaju akurat takie regiony tworzyć. No i pokażę tutaj, skąd pobrać, poczytać co i jak, może jak będziecie mieli jakieś propozycje, no to tam możecie zgłosić i może rozbudujemy go jako tako, zobaczymy. Więc tak, klasycznie punkty, jak to było w omawianiu programów, omówienie RegionSnippet, co to jest w ogóle, no i gdzie to pobrać, poczytać i tak dalej. Więc czym jest RegionSnippet? Jak wspomniałem na początku, będzie to dopiska, że tak powiem, do IntelliSense'a w Visualce, która po wpisaniu jakiejś, jakiegoś tam kodu wygeneruje nam te regiony. No i dla przykładu mamy klasę player, no i tutaj wykorzystaliśmy reg min. Piszecie reg, wybierzecie tutaj mina, piszecie reg, wybierzecie jedną z opcji i dwa razy tabulator, no to wygeneruje wam dany kod. No i zależnie od danej grupy, no to różna ilość tych regionów będzie. No bo nie zawsze jest potrzeba, ten akurat dobry jest dla klasy, na przykład dla view modelu, to byśmy wzięli pełne. Czyli miałby to wszystko, co tutaj mamy. Kolejny krok. Pobrać można w Marketplace Visual Studio. Wystarczy, że wpiszecie RegionSnippet, no i tam wam od razu wyskoczy, pobrać na dyski i tak sobie zainstalować. Tak jak będziecie instalować z wizualki, no to trzeba zresetować wizualkę. Pobieracie, zamykacie, instaluje, odpalacie i powinno być. Czasami może się, no nie czasami, u mnie tak się zdarzyło, że nie zawsze na początku zaskakiwało. Albo dłużej załadowało, albo po prostu, że to robiłem na tym samym kompie, gdzie to tworzyłem. I w trakcie debugowania mi tam też jak wizualka odpalało i gdzieś tam na dysku skopiowało, bo z tego co widziałem, to nie poczyściło, więc nie zawsze za każdym razem odpalało, no ale jak zainstalowałem na drugim kompie, to już poszło normalnie, więc nie powinniście mieć problemu z tym. Dodatkowo na, u mnie tam na Kurso-Centerze w osobnym dziale jest opcja przeczytania o tym, co i jak, no ale to zaraz zobaczymy.
Więc przejdźmy sobie do strony. I tak, więc jak przejdziecie na kurso center kropka p l i tutaj w góry projekty, Visual Studio, rozszerzenia do Visual Studio, klikniecie podsumowanie, no to tak jak to jest w aplikacji, jak klikniecie aplikację, to wyświetli wam wszystkie aplikacje, jakie mieliśmy. No i tak samo to jest z rozszerzeniami, będę dorzucał do tej głównej strony wszystko. Jak chcecie jakieś szczegóły, no to klikacie więcej, albo tutaj z góry, bla bla bla. No i przechodzimy do kolejnej stronki. No i tak to wygląda. Macie tutaj opisane, co to jest, jak to wygląda, jak różne te rzeczy wywołać. Jak napiszecie reg max, no to wygeneruje wam tutaj, jak red, reg min, no to takie coś, minimalne takie coś. No. Properties, constructors, methods. Jest linkacz do marketplace'a. No i z poziomu wizualki, jak to zainstalować. Czyli w extensions, rozszerzenia, Manage Extensions, wpisujecie RegionSnippet, nie trzeba tego całego dopisywać. Klikacie pobierz, no i tyle. No i później w podpowiedzi wam wyskoczy to. I po przejściu na tego marketplace'a to wygląda to tak, czyli to jest ta opcja pobrania. Tutaj opis po angielsku, żeby bardziej globalnie było. Współpracuję z siedemnastką, dziewiętnastką, dwudziestką dwójką, no to testowałem tylko na dwudziestej dwójce, ale z poprzednimi to raczej nie powinno być problemu. Z tego co pamiętam, to wykorzystuję chyba dotneta cztery siedem, więc powinno spokojnie pójść. No i macie opisówkę, jak to użyć, pobrać, bla bla bla. I na dole będzie informacja kolejna, która jak coś tam dodam, no to będę próbował, starał się dopisywać, co tutaj doszło. Też jakbyście chcieli tak, jako tako podziękować na to przysłowiowego, przysłowiowego kepsa czy ramena, czy coś ten desen, no to tutaj macie więcej informacji. No ale to nie trzeba, paczka jest za friko, nie chcę z tego kasy i tak dalej, więc korzystajcie. O, ktoś tam znowu pobrał. Spoczko, spoczko. No jak przejdziemy do wizualki, bo w poprzednim nagraniu akurat zapomniałem pokazać. Tak szybko, szybko. Więc tak, rozszerzenia, zarządzaj rozszerzeniami online. No i wpisujecie region S N I i jest, cyk, pobierz. Pobieramy, resetujemy i jest. Tutaj to zapisać. Akurat teraz skorzystam z tego projektu sprzed chwili, czyli z testów, z testów jednostkowych. A tę chwilkę instalacji. Nie wiem dlaczego to tak długo zajmuje, to skoro to nic w ogóle nie waży, jakby patrzeć. Ale spoczko. Też jak wam się ten spodoba, no to kliknijcie te gwiazdy. Tak samo na stronce tutaj. Tak dla zasięgów i widoczności. No i dobra. Close.
Plany, pach, pach, pach. No i tak, mam tutaj przykładowo, otworzyłem przykładową klasę, tutaj mam VModel. No i jak napiszecie reg, od razu wam wyświetla to wszystko, no i dajmy na to, weźmiemy mina, dwa razy tabulator i od razu generuję. Jak wezmę reg mid, dwa razy tabulator, generuję, no i reg max. No i na tutaj na dole podpowiedź jest naciśnij dwa razy klawisz tab, aby wstawić fragment kodu. No i voila, mamy. No i tak to wygląda zazwyczaj mój VModel, tylko ja tutaj tworzę sobie folder helpers, plik tekstowy i wrzucam to wszystko i później jedynie sobie kopiuję, no i na przykład te sobie usuwam, bo nie zawsze używam, no ale zazwyczaj tak to wygląda. No i weź to pisz, kopiuj co chwilę, kopiuj, kopiuj, nie chce mi się. <laughs> To teraz cyk, reg max, dwa razy tab i tyle. No i co dobrze, że nie trzeba tak tworzyć co rusz, co projekt, tylko sobie ściąga rozszerzenie raz na wizualkę i później co projekt, no to mam to gotowe. Zarypiście. No dobra, to wracamy. Więc y, widzieliście, jak skąd pobrać, poczytać, co i jak. I tyle. Co następne? Następne dzięki za uwagę. No zgadza się. Więc tak, jeśli chcielibyście dodać tych regionów jakieś niestandardowe, czyli jeszcze żeby jakieś inne regiony tworzyło, no to dajcie znać. Albo gdzieś tam zgłoście, napiszcie, no to wtedy może dorzucę w kolejnych aktualizacjach i dorzucimy tam i będzie bardziej rozbudowywane. A na chwilę obecną to tyle, dzięki, udanego korzystania, no i do następnego.